Jak powinny wyglądać paznokcie prawdziwej damy? O jakich kolorach, kształtach, o jakiej długości powinnyśmy myśleć, jeśli chcemy, by paznokcie były elementem naszego eleganckiego wizerunku? Nazywam się Aleksandra Pakuła i jestem trenerką etykiety, a dzisiaj o paznokciach właśnie chcę z Wami porozmawiać. Zapraszam na odcinek. Zanim przejdę do tematu odcinka, mam dla Was dwie wiadomości i pierwsza związana jest z premierą mojej książki Z klasą Vademecum współczesnej damy. Na rynku papierniczym trwa kryzys i jest ogromny problem z dostępnością papieru oraz tektury potrzebnej do stworzenia twardej oprawy. W związku z tym premiera na pewno odrobinę się przesunie, ale też nakład będzie okrojony, to znaczy będę otrzymywała nakład stopniowo. Najpierw otrzymam tę część, która potrzebna jest do wysłania, nadania, dostarczenia książki do osób, które zakupiły ją w przedsprzedaży, ale kolejne transze też będą przychodziły właśnie do mnie powoli, sukcesywnie. Właśnie dlatego, gdy odbędzie się premiera, nie będzie dostępny od razu cały nakład. By osoby, które już teraz są zdecydowane, zainteresowane zakupem właśnie mojej książki, dowiedziały się o premierze jako pierwsze, uruchomiłam zapisy na listę osób zainteresowanych. W opisie tego filmu zostawiam link do tej listy. Osoby, które się na nią zapiszą, potwierdzą też zapis, o czym przypominam, te osoby jako pierwsze mailowo właśnie otrzymają informację o tym, że sprzedaż się już rozpoczęła, więc tam gorąco Was zapraszam. A druga wiadomość to jak zawsze zaproszenie na mój Instagram. Jestem tam codziennie i dzielę się masą wiedzy właśnie z dziedziny etykiety. Mówię o eleganckim życiu, więc gorąco Was tam zapraszam. A teraz już przechodzę do tematu paznokci. Elegancja to coś, do czego współczesna dama zawsze powinna dążyć. Elegancja to schludność i to naturalność. Właśnie dlatego najważniejsze jest to, byśmy dbały o to, by nasze paznokcie, nasze dłonie wyglądały schludnie. Nie ma miejsca w elegancji na poobgryzane paznokcie, na poobgryzane skórki, na niezadbane skórki w ogóle przy paznokciach, na połamane paznokcie, na paznokcie, z których odpryskuje lakier. Nie, to zawsze wygląda źle i naprawdę nie ma dla tego usprawiedliwienia. Musimy dbać o to, jak wyglądają nasze paznokcie, o to właśnie, by one były czyste, by były odpowiednio obcięte, odpowiednio spiłowane. Te rzeczy są po prostu bardzo ważne, najważniejsze. O kolejnych rzeczach można właściwie zapomnieć, ponieważ jeśli nie będziemy dbały o to, by nasze paznokcie były po prostu schludne, by nasze dłonie całe były zadbane, no to nic już więcej nie da się zrobić. Oczywiście każdej z nas zdarza się, że lakier gdzieś odpryśnie, że paznokieć się złamie, że no mamy jakiś problem. To jest normalne, jeśli to nam się zdarza, ale czym innym jest, jeśli coś nam się zdarza, a czym innym jest, jeśli to jest nasza norma. Mówi się, że człowieka często można poznać po dłoniach. Oczywiście jest to ogromne uproszczenie, ale o dłonie zawsze powinnyśmy dbać, więc ta schludność jest najważniejsza.
Ze schludnością wiąże się długość paznokci. Eleganckie paznokcie to nie są długie paznokcie. Eleganckie paznokcie są krótkie. Są one znacznie bardziej naturalne, wyglądają pięknie, są też bardziej funkcjonalne. Eleganckie paznokcie to paznokcie o długości około jednego do dwóch milimetrów powyżej opuszka naszego palca. Tak będzie idealnie. Ja zawsze w ogóle mam jeszcze trochę krótsze paznokcie, bo gram na gitarze i to jest ważne dla mnie, po prostu to jest niemożliwe jest granie na gitarze chyba w długich paznokciach, więc to, by one były odpowiedniej długości, jest ważne. Długie tipsy, żelowe paznokcie wyglądają źle. Zawsze. Nigdy one nie są powiązane z elegancją. Właśnie dlatego paznokcie żelowe, tak jak powiedziałam, tipsy, do tego kolorowe, one nie mieszczą się w tym tradycyjnym kanonie elegancji. Wiem, że to jest modne, wiem, że wybieranie kolorowych paznokci właśnie jest teraz modne, jest popularne, nail art jest popularny. To jest też dla wielu osób po prostu biznes, więc zależy im na tym, by tę usługę popularyzować, ale mimo wszystko nie jest to coś, do czego współczesna dama powinna przywyknąć i widać różnicę między naturalnymi paznokciami, naturalnie pomalowanymi, zadbanymi, a tymi właśnie sztucznymi. Lepiej sobie to darować, można się nad tym zastanowić. Kolor naszych paznokci powinien być właśnie jak najbardziej zbliżony do naturalnego. Mogą to być w ogóle nagie paznokcie, manicure japoński sprawdza się świetnie. Mogą to być paznokcie pomalowane tylko odżywką, po prostu takie zadbane. Mogą to też być paznokcie w kolorze nude, w kolorze bardzo delikatnego, naturalnego różu. To jest coś, co będzie idealnym rozwiązaniem też dla całej naszej stylizacji, bo elegancki wygląd to po prostu całość. Właśnie dlatego, jeśli wybierzemy kolorowe paznokcie, jeszcze z jakimiś wzorkami na przykład, to one nie będą nam pasowały do każdej stylizacji. One po prostu będą się odcinały, one będą sprawiały, że ta nasza cała stylizacja nie będzie schludna, a takie właśnie paznokcie w kolorach zbliżonych do naturalnego są idealne. Mówi się też, że eleganckie paznokcie to, jako wyjątek, też paznokcie czerwone, burgundowe, taki głęboki, piękny kolor. Faktycznie ze względu na długą tradycję tej czerwieni na paznokciach jest ona uznawana za elegancką. Moim zdaniem taka czerwień głęboka nie sprawdza się raczej latem, kiedy nasze ubrania też są w jaśniejszych kolorach, ale zimą naprawdę pięknie potrafi się sprawdzać, więc można jakiś odcień czerwieni uczynić właśnie takim swoim znakiem rozpoznawczym. Moim znakiem rozpoznawczym są na pewno albo zupełnie nagie paznokcie, albo właśnie w jakichś takich kolorach nude, delikatnego różu. To jest coś, coś, co ja najbardziej lubię. Oczywiście każda z nas ma prawo wybrać, co lubi. Jeśli jakaś kobieta lubi kolorowe paznokcie, No to jest jej wybór, mamy wolny świat. Po prostu warto wiedzieć, że jeśli chcemy dążyć całym swoim wizerunkiem do wizerunku eleganckiej damy, to takie kolorowe paznokcie mogą nam po prostu w tym przeszkadzać. Kiedyś usłyszałam od mojej znajomej, że eleganckie paznokcie są w takim kolorze, jaki nałożyłoby się też na usta. Na usta raczej nie nałożyłybyśmy niebieskiej pomadki albo zielonej pomadki, ale już właśnie taką w kolorze cielistym, w kolorze różu, czy też w kolorze czerwieni już raczej tak, więc warto też o tym w ten sposób pomyśleć. Pamiętajmy, że tak jak powiedziałam na początku, najważniejsze jest to, by te paznokcie były zadbane, nawet jeśli pomalujemy je na piękny kolor, ale skórki będą poobgryzane albo paznokcie będą w fatalnym stanie, no to niekoniecznie nam to pomoże. Właśnie dlatego u mnie w dbaniu o kondycję moich paznokci świetnie sprawdzają się oliwki, które wieczorem zawsze nakładam na skórki, krem do rąk. Zimą sypiam bardzo często w bawełnianych rękawiczkach, nakładam grubą warstwę kremu, rękawiczki i w ten sposób te dłonie mogą się zregenerować. Czymś, na co Was uczulam, co ja zobaczyłam, dostrzegłam, że wpływa niekorzystnie na kondycję moich dłoni zimą, jest używanie kremu do rąk gdzieś na zewnątrz albo gdy, gdy wychodzę, no bo ten krem do rąk po prostu zaczyna na nich zamarzać, przez co ta skóra jest jeszcze bardziej podrażniona. Teraz używamy też bardzo dużo płynów do dezynfekcji, one też nie działają dobrze na naszą skórę, więc trzeba o te dłonie szczególnie dbać. Zwróćcie też uwagę na to, jakich mydeł używacie, one też destrukcyjnie wpływają na e, po prostu kondycję naszych dłoni. Trzeba po prostu o te paznokcie zadbać holistycznie, poza długością, poza kolorem, poza skórkami. Dłonie są naszą wizytówką, na nie się po prostu zwraca uwagę. Ostatnio zwróciłam uwagę na to, że na kondycję moich paznokci bardzo dobrze wpłynęły wcierki do włosów, a zwróciłam na to uwagę po tym, jak taką obserwacją też podzieliła się na swoim profilu Agnieszka Niedziałek, na profilu Na Piękne Włosy. Ona właśnie mówiła, że też to dostrzegła, że też jej obserwatorki jej o tym mówią i ja powiązałam ten moment, w którym zaczęłam używać wcierek do włosów, z tym, jak moje paznokcie się wzmocniły, więc może warto też o tym pomyśleć, bo te aktywne substancje po prostu wnikają gdzieś w strukturę naszego paznokcia. Jeśli decydujemy się na przykład na noszenie paznokci hybrydowych, które notabene nie są zbyt zdrowe, ale ja się tutaj na temat zdrowia nie będę wypowiadała, od tego są lekarze, to też warto sprawdzać, jak ta płytka pod tą hybrydą się ma, bo hybrydę jesteśmy w stanie nałożyć tak, że ta płytka nie jest taka pogrubiona, ona ewentualnie jest wyrównana, no nie tak jak w przypadku paznokci żelowych czy tipsów. Hybryda pomaga utrzymać właśnie takie schludne paznokcie przez, przez dłuższy czas niż zwykły lakier, ale tak jak powiedziałam, w ogóle nie ma obowiązku, nie ma konieczności malowania paznokci, te paznokcie mogą być zupełnie naturalne i też takie będą piękne.
Jeśli ten film Wam się podoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco, by pracować ze mną właśnie nad tematem elegancji. Ten film jak zwykle powstał dzięki wsparciu moich patronów. Można wspierać mnie na platformie Patronite. Bardzo serdecznie za wsparcie dziękuję, jest to dla mnie bardzo cenne. Jeszcze raz przypominam o zapisach na listę osób zainteresowanych moją książką, a my jak zawsze widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia.